Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was w kolejnym unboxingu. I w tej małej paczuszce już pewnie domyślacie się po tytule, co jest. Ja tego jeszcze oczywiście nie widziałem, wyciąłem sobie tylko list przewozowy, żebyście mnie nie namierzyli. I powiem Wam szczerze, na początek zaskoczyło mnie, jak ta paczuszka jest mała, bo wiedziałem, co tam ma przyjść, ale jeszcze tego nie widziałem. Powiem Wam szczerze, to jest poniekąd taka mała rewolucja dla mnie osobiście i dla tego kanału prawdopodobnie też. Dlaczego? No to opowiem Wam w trakcie, jak już zobaczymy, co tu jest. Zabiorę się za unboxing. Powiem Wam szczerze, uwielbiam te rzeczy odpakowywać, tak wiecie, na żywo, tak cieszyć się z Wami tym, że jest coś, nie? Że jak dziecko po prostu, że przyszedł nowy prezencik. Bardzo dziękuję w sumie swojemu partnerowi poniekąd, jest tu w logo Logitech, za podesłanie tego mikrofonu, chociaż o, już Wam zdradziłem, co tutaj jest. Zresztą tytuł Wam zdradzał. Powiem Wam szczerze, z tego co się orientuję, nie będzie zbyt wiele recenzji, przynajmniej na razie, polskich tego mikrofonu, więc mam okazję być jednym z niewielu recenzentów. Ohoho, i tutaj ukazuje się pudełeczko Blue Sona. Uhuhu. Dobra. Mamy to. Mamy to. Mamy to. Wow. Trochę trzymałem kciuki, żeby był czarny. Nie jest to pierwszy mikrofon od Blue na XLR, bo Sparki bodajże od Blue też były na XLR, bardzo popularne, ale to ma być taki pierwszy typowo podcastersko live'owy, taki naprawdę z prawdziwego zdarzenia mikrofon na XLR. I dla mnie to jest rewolucja, bo ja dźwiękowo jestem troszeczkę upośledzony, ale będę mógł dzięki temu przekazać wrażenia od kogoś, kto zupełnie nie siedzi w tym temacie. Recenzję od kogoś, kto siedzi w temacie, z pewnością też zobaczycie. To jest, pamiętajcie, na razie tylko i wyłącznie unboxing. Tutaj patrzymy, jakie mamy wrażenia na temat tego mikrofonu i zaraz się o tym przekonam. Chociaż tak naprawdę mikrofon to najważniejsze jest brzmienia tutaj, czym się mogę pozachwycać. Pudełeczkiem. Troszeczkę mi smutno, że tu się zagiął. Ja uwielbiam te piękne pudełeczka. Nie bez powodu dzisiaj tak troszeczkę wysunąłem tutaj naprzód mojego aktualnego Blue Yeti X. Naprawdę świetny mikrofon, który fajnie mi tutaj służy. Na pewno ramię zostanie. Kompas razem z koszykiem. Chociaż nie wiem, czy potrzebuję koszyka. Chyba nie potrzebuję do tego koszyka, do tego mikrofonu, ale o tym się zaraz przekonamy. No więc prawdopodobnie ten Blue zostanie zastąpiony. I otwieramy, żeby popatrzeć na tą sonę. Tutaj otworzyłam to. Czemu to się nie chce wysunąć?
A nie chcę używać noża do tego. Strasznie nie lubię, bo to jest ryzyko uszkodzenia. Aha, dobra, wiecie co? Po prostu przeciąłem to, nie przecinając tego. Dobra, i teraz się otworzy. Okej. Okej. To się tak otwiera? Nie, z dwóch stron. Jestem nieogarnięty. Dobra, jest z dwóch stron już otworzone. Możemy to dźwigać, możemy na to patrzeć. Uuu, wow! Tak jak pudełko jest mniejsze niż się spodziewałem, tak mikrofon jest sporo większy niż się spodziewałem. O tak, nie spodziewałem się, że on będzie taki duży. No prawie wypełnia całe to pudełko. Please, nie, raise your voice, raise your voice, raise your voice. Uuu, i dostajemy coś takiego, plus ta instrukcja obsługi. Jak ja to uwielbiam w wykonaniu Logi, że oni tak te fajnie piktogramowo rzeczy pokazują, jeżeli chodzi o montaż swoich urządzeń. To jest niesamowite. Tutaj jest punkt pierwszy mikrofon, punkt drugi i podłączenie do interfejsu XLR i punkt trzeci podłączenie do właśnie kompasa, bo innego ramienia raczej nie mają na myśli. I powiem Wam tak, największym minusem tego cuda jest to, że Logi czy też Blue nie ma w swojej ofercie modułu czy też interfejsu XLR, dlatego też, no ja oczywiście będę sobie musiał taki interfejs zakupić, z racji, że nie miałem wcześniej i prawdopodobnie taki moduł zakupię, ale to jest takie troszeczkę przykre, że trzeba zakupić coś od konkurencji, bo nie mają w swojej ofercie takiego modułu. To akurat wielka szkoda. Dobra, wyciągamy ten mikrofonik. Kurczę, jest spory. Tego się nie spodziewałem, że taki spory będzie, ale dzięki temu sprawia wrażenie naprawdę profesjonalnego. Ja spodziewałem się czegoś mniejszego, jakiegoś takiego, no w sumie nie wiem, czego się spodziewałem. Coś tutaj lata. Aha, to chyba ta nakrętka tutaj lata. Tak, nakrętka. Więc jak to przykręcimy sobie do, chyba do koszyka, będziemy to w stanie przykręcić. Tak, mamy dwa sposoby. Możemy to przykręcić do koszyka i mieć to tłumienie drgań, albo prawdopodobnie nie. Tak. Czekajcie. Nie, to jest chyba tylko możliwość przykręcania. Ja to mam tak, o, tutaj jest przejściówka. To możemy przykręcić do koszyka. Tutaj mamy taki gwint, że będzie nam on pasował do właśnie koszyka i tutaj będzie mógł być ten mikrofon, a można go też bezpośrednio za pomocą tutaj przejściówki dołączonej z 5/8 na 3/8 gwint i wtedy bezpośrednio tutaj do ramienia to przykręcić. Zastanawiam się swoją drogą, jak ja to podłączę. Tak ładnie i profesjonalnie wygląda to bez koszyka. Wszędzie na jakby zdjęciach nie jest on w koszyku, nawet tutaj na tej instrukcji obsługi nie ma koszyka, więc no, wygląda na to, że trzeba go przykręcić bezpośrednio do ramienia. Wydaje mi się, że tak to też uczynię ja.
Oczywiście więcej szczegółów na temat tego mikrofonu pokażę Wam już w samej recenzji. Jak też go zbadam, to chyba jest ściągane, a przynajmniej na prezentacji w ogóle był z tego live, robiliśmy live'a i patrzyliśmy tam wspólnie na premierę tego cuda. Było pokazane, że to może być w różnych kolorach i to też jest fajne, może być czerwone, więc taki dla streamerów gamingowych idealny setup. No bardzo mi się to podoba. Powiem Wam szczerze, mam nadzieję, że dzięki temu mike'owi mój dźwięk na kanale wejdzie na następny poziom i chętniej będę nagrywał na przykład jakieś przebitki, chociaż tak już Blue Yeti X to jest naprawdę o ho, ho, ho! I o tym mówiłem, i o tym mówiłem. Czerwone, czerwony, czarny, czerwony. I można to sobie wymienić, dostajemy to w pakiecie. No piękna sprawa, ja troszeczkę myślałem, że to wiecie, będzie za jakąś ekstra dopłatą i to chyba wygląda tak, że czarny, że bez względu czy jest czarny mikrofon, czy biały, to jest albo cały biały i dostaje czerwony, albo cały czarny i dostaje czerwony. Bardzo fajny akcencik, naprawdę, no taki, to coś miłego, coś miłego. To jest fajne, bo to jest takie coś ekstra, gdzie teoretycznie mogliby to sprzedać, powiedzieć, że tutaj sprzedają takie akcesorium, jakby sobie ktoś chciał zmienić kolor, a tutaj proszę, dostajemy sobie tą piankę za free. No wiem, że też nie ma się czym zachwycać jak za te pieniądze, bo bodajże ten mikrofon ma kosztować chyba 1500 złotych. Więc naprawdę grube pieniądze. Z porównaniem do takiego Yeti Xa, który kosztuje w tym momencie około 700-800 zł, to jest dwa razy więcej. Do tego dochodzi nam jeszcze obowiązkowy interfejs XLR, gdzie najtańsze kosztują okolice 500 zł. Ja zamierzam kupić taki za 700-800, więc za setup mikrofonowy wychodzi już dwa koła, żeby mieć dźwięk po XLR. No, zobaczymy, jak to wszystko się będzie prezentować. Na pewno tak, bardzo jestem pozytywnie zaskoczony rozmiarem tego mikrofonu. Naprawdę byłem pewny, że on będzie mniejszy. A tutaj mamy go wielkości Yetiego. I to tak na luzie wielkości Yetiego, więc bardzo duży mikrofonik. Ja myślałem, że będzie tak o połowę mniejszy, a mi takie większe rozwiązania się podobają, bo jakoś mam wtedy wrażenie, że obcuję z takim bardziej porządnym sprzętem. Do tego oczywiście zajmiemy się wszystkimi możliwościami regulacji. Tutaj pod tym płytką są jakieś przyciski, regulacje i tak dalej. To wszystko już bardziej w recenzji muszę się z tym mikrofonem zapoznać. To jest na razie tylko zapoznanie wizualne, którym jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony. Oczywiście wszystko solidne, wszystko jest tutaj metalowe, nie ma tutaj plastiku. Zresztą na sporo tańszym Yetim Xie też wszystko jest metalowe, też nie ma tutaj plastiku, więc to jest ogromny plus. Złącze XLR, więc nie muszę narzekać, że jakieś mikro USB albo mini USB, że nie ma USB-C, bo jest XLR, no jakby zupełnie inny typ złącza.
Więc no tutaj mi się to podoba. Podobają mi się też dwie możliwości montażu, bo trochę byłem taki, o, a mam taki fajny koszyk. Kurczę, zapomniałem, jak koszyk się nazywa, bo to jest kompas. Jedno jest kompas, a drugie jest, nie pamiętam jak. W każdym razie to jest naprawdę dokokszony zestaw, ten od Blue, jeżeli chodzi o to ramię i fajnie byłoby się go nie pozbywać, dlatego też cieszę się z tego koszyka. Testuję obie opcje, czy opcja z koszykiem wychodzi lepiej dźwiękowo, czy bez niego nie ma jakiejś różnicy. Jak nie ma, no to spoko, to się go pozbędę. Dzięki temu troszeczkę tej przestrzeni tutaj zaoszczędzę, no ale ramię na pewno zostanie. Ramię to jest kompas, nie pamiętam tylko jak się... Nimbus? Nie mam pojęcia, jak się nazywa ten... Wrzucam Wam tu napis, jak się nazywa koszyk i ramię od Blue, nie od Logitecha, myli mi się to, ale to wiecie, spółka córka, więc tak, pozytywnie, jeżeli chodzi o jakość wykonania, o pudełko, bardzo się cieszę też, że ups, dorzucili ten ekstra, tą ekstra piankę czerwoną, chociaż ja będę korzystał z czarnej, to czarno-czerwone połączenie, tak już troszeczkę średnio mi się podoba i mega, że dorzucili też tą przejściówkę, że zarówno w koszyk, jak i bezpośrednio na ramię można to zamontować. No i oczywiście packing bardzo premium, bardzo ładnie to wygląda, bardzo się ładnie prezentuje to pudełko, ale do tego już jestem przyzwyczajony, że rzeczy od Blue czy od Logitecha już z tego wyższego segmentu, gdzie nie trzeba ciąć kosztów nawet na pudełku, są naprawdę świetnie zapakowane i bardzo ładnie wyglądają. I to jest też ta polityka Logi, zaraz Wam pokażę, polityka Logi, że rzeczy dla twórców są pomarańczowe. Bo tutaj mamy już Logitech Lyra Glow. To jest Blue Sona, więc teoretycznie dwie różne marki, ale widać tą konsystencję, jeżeli chodzi o opakowanie. Pomarańczowy, szary, biały kolor. To jest lampka, którą mam tutaj, która mega mi się przysłuża do... Przysłuża w ogóle, co za słowo. Mega się sprawdza do streamowania. Jeszcze jedną taką sobie kupię, żeby mieć to światło takie krzyżowe, żeby nie było zbyt dużego cienia, jeżeli bym tylko za pomocą tej lampki streamował, ale spokojnie da się nawet za pomocą samej tej lampki streamować, więc patrzcie, już robi się nam bardzo ładny zestaw. Bardzo mi się to podoba, że właśnie ten zestaw dla twórców i w ogóle, że Logitech w końcu idzie w te rzeczy dla twórców mocniej, no bo nie czarujmy się, to co Wam mówiłem na live'ie, Logitech był królem streamerów, youtuberów przez długie, długie lata. Zestaw, no nie ten, ale pamiętam, jak miałem swój pierwszy gamingowy kanał w 2015 roku, marzeniem, jeżeli chodzi o dźwięk, był oczywiście Yeti, ten pierwszy Yeti, ten taki bardziej okrągły, nie Yeti X, i kamerka Logitech C902. I to był taki standard. No wszyscy to mieli. To był tak przeorany zestaw, że masakra. W pewnym momencie zaryzykuję stwierdzenie, że 90%, nawet więcej procent twórców, którzy jakiś tam poziom prezentowali albo których było już stać na taki zestaw, no bo jednak nie był to tani zestaw, to Wszyscy to mieli, ale później zaczęli oddawać pole. Jakby spoczęli trochę na laurach tym, że mają świetnego Blue Yetiego, kamerki też bardzo dobre. Nie zaczęli produkować większej ilości rzeczy i powstała cała masa konkurencji, jak na przykład Elgato, które moim zdaniem w tym momencie no troszeczkę Logi zjada, jeżeli chodzi o szerokość portfolio. Ale na przykład Elgato nie ma mikrofonu na XLR, a Logitech slash Blue ma ich już kilka, biorąc pod uwagę też Sparki. Więc cieszę się, że właśnie ten zestaw dla twórców zaczyna powstawać coraz szerzej i mam nadzieję, że takich pomarańczowych pudełek za niedługo będę miał dużo większą kolekcję, na przykład z czymś takim. To jest akurat Loupedeck, ale właśnie chciałbym mieć taki kontroler typowo do zarządzania jakimś tam streamingiem i tak dalej od Logitecha. Więcej lampek. Teraz też została zaprezentowana nowa taka podłużna lampka od Logi. Ona mi trochę nie pasuje, bo jak widzicie, u mnie rzeczy na biurku nie stoją, u mnie wszystko jest na ramionach, więc no ona jest ze standem, więc ja bym wolał jakąś wersję taką jak tutaj, że mogę sobie na monitor zamontować. Ale też właśnie moduł, czy też interfejs XLR od Blue. Na to bardzo czekam. Bardzo chciałbym coś takiego od Logi slash Blue dostać i właśnie sparować z tym mikrofonem. No jest jeszcze trochę tych rzeczy do nadrobienia, chociaż już w tym momencie przez ostatni rok mam wrażenie, że Logi bardzo dużo nadrobił. Między innymi, to już trochę starsza jest Logi Streamcam, ale już to portfolio jest pełniejsze, już jest ciekawsze, już jest naprawdę dużo bardziej konkurencyjne, zwłaszcza że podejrzewam, że Logi nigdy tak naprawdę za bardzo nie odczuł tego spadku zainteresowania swoją marką, czy też swoimi markami, bo zarówno Blue, jak i kamerkami Logitecha. Podejrzewam, że tu zawsze było dobrze, ale po prostu trzeba trzymać poziom i wypuszczać coraz to nowsze i ciekawsze sprzęty dla twórców, którzy są coraz bardziej wymagający. Mam nadzieję, że ten mikrofon dźwiękowo będzie zauważalnie lepszy od Yeti X, którego absolutnie uwielbiam. No i już się nie mogę doczekać testów. I tylko ten taki jeden minus, że właśnie nie ma interfejsu od Logi, czy też od Blue. A to jest Logitech, no więc to można w ogóle wymieniać zamiennie. Logitech for Creators i tu jest też Logitech for Creators. Pięknie to się prezentuje. Naprawdę, chciałbym więcej takich, chcę więcej takich pudełek. Strasznie mi się podobają. I mam nadzieję, że właśnie ten interfejs XLR za niedługo do tego zestawu dołączę. Na razie będę musiał kupić konkurencję, bo po prostu nie mam wyboru. Jakby muszę kupić konkurencję, bez względu na to, czy chcę, czy nie. A tak naprawdę, powiem Wam szczerze, średnio się znam, dlatego zapytałem jednego z twórców, którzy na takich rzeczach się znają, u którego recenzję tego mikrofonu też zobaczycie, ale na razie Wam nie będę spamował. Kto to spoilerował, przepraszam, powiem to przy okazji prawdopodobnie recenzji już tego mikrofonu od Logitecha. No i jaram się trochę, nie ukrywam, że jaram się, bo to moje stanowisko bardzo mocno nabiera jakości. Tak jak mówię, jeszcze jedna tutaj lampeczka Lyra Glow z tej strony i powiem Wam szczerze, no włączam streamka i lecę takim pięknym radiowym głosem przez tego Blue Sonę, nagrywany moją kamerką Logi Streamcam i oświetlany Logi Lyra Glow. I tak jak mówię, jeszcze tylko bym chciał sterować jakimś Loupedeckiem, nawet z Logitechem. Znaczy chociaż mam tego Loupedecka, więc pewnie bym nie kupował rozwiązania od Logitecha, ale jakby było jakieś rewolucyjne, to dlaczego nie? Dobra, kończymy te rozważania, bo robi nam się strasznie długi film, ale powiem Wam szczerze, jaram się, bardzo fajny produkt, zaskoczył mnie swoją masywnością. Jakby spodziewałem się, że będzie świetnie wykonany, tutaj jakby nie ma miejsca na jakiekolwiek uchybienia w tej cenie i też skoro w takim produkcie jest, który jest genialnie wykonany, jest ten Logitech, przepraszam, to jest Blue Yeti X, no to tutaj spodziewałem się, że w dwa razy droższym bracie, kuzynie z innego segmentu będzie to samo, a nawet jeszcze lepiej, ale nad tym pochylimy się jeszcze nad recenzją, która mam nadzieję, że będzie krótsza niż ten filmik, w którym się strasznie rozgadałem, ale w takich unboxingowych filmikach no można sobie pozwolić na troszeczkę tutaj takiej wycieczek, no, że tak powiem, w bok. Dobra, wielkie dzięki za dzisiaj. Widzimy się oczywiście jutro w kolejnym filmie. Dziękuję. No i miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie. Cześć!